It's a good day coming. It's a good day coming. It's a good day, sweet like honey. It's a good day coming. It's a good day coming.
Oceniając go w sumie, czy łobuz, czy osoba warta naśladowania, chyba nie postawiłbym tak pytania, bo że był łobuz, nie ulega wątpliwości. Natomiast to, że w sumie, choć bardzo późno sobie z tym poradził, to uważam za jakiś happy end mimo wszystko tego człowieka. Natomiast jeżeli ktoś uważałby, że człowiek musi ponieść konsekwencje takiego czy innego zachowania się, czy takiego czy innego życia, no to nikt bardziej nie poniósł tych konsekwencji niż sam Marek Petrusewicz.
Każdego roku w listopadzie odbywa się memoriał poświęcony Markowi Petrusewiczowi. Są to jedne z najważniejszych zawodów w Polsce dla juniorów. Miesiąc temu odbyły się po raz 9. Marek Petrusewicz zasłynął jako pierwszy polski rekordzista świata w pływaniu. Dwukrotnie poprawiał rekord na 100 metrów stylem klasycznym, a ponadto wyrównał najlepszy wynik światowy na 200 metrów. Był olimpijczykiem i wicemistrzem Europy w pływaniu. W latach 50. był we Wrocławiu postacią powszechnie znaną i lubianą. Zawody pływackie z jego udziałem ściągały na pływalnie we wszystkich miastach Polski tłumy wielbicieli i kibiców pływania. Marek Petrusewicz zmarł 6 lat temu w 58 roku życia. Dla jednych był idolem sportowym, inni zapamiętali jego kontrowersyjne zachowanie poza pływalnią. Więc jaki był pierwszy polski rekordzista świata?
Ale właśnie to były lata 52, 53. Pokolenie było zmęczone skutkami wojny. Wszyscy się urodzili, prawda? Przed wojną, w czasie wojny i tak dalej. Dlatego pokolenie to było już prawie, że tak powiem, bardzo zmęczone fizycznie. A mimo wszystko taki Petrusewicz pobił rekord świata.
Po prostu jego ta woda bez przerwy męczyła. On chce do wody. <laughs> No. I po prostu kochał wodę.
W momencie, kiedy on ustanawiał najlepsze wyniki, ja dopiero się rodziłem. Więc ten dystans i jest, a z drugiej strony trochę utrudnia ocenę, dlatego że żyją ludzie, którzy go bardzo dobrze pamiętają.
Był rekordzistą świata, że urodził się w 1934, zmarł w 1992. Trener opowiadał o jego chorobie związanej z nogami. No i <laughs> chyba na tyle.
Czy myślisz, że potrafiłbyś w tej chwili pływać tak jak on, czyli prawie cały dystans pod wodą i tylko wynurzać się przy zwrotach?
Na razie nie jestem w stanie jeszcze.
Prawie wszystkie sławy pływackie ustalały swe rekordy, walcząc do ostatnich metrów z przeciwnikami, a Marek płynął sam. Doping był ogłuszający, wydawało się, że krzyczeli nawet ci, którzy cierpliwie stali pod bramami budynku. Sekundy uciekały. Gdy ogłoszono, że Petrusewicz przepłynął 75 metrów w czasie 53 sekund, stało się jasne, że rekord musi paść. Minuta, 10 sekund i 9 dziesiątych. Nowy rekord świata na 100 metrów stylem klasycznym.
Wówczas przepisy FINA, to jest Międzynarodowa Federacja Pływacka, zezwalała, żeby pływać pod wodą. Tylko mógł, przypuśćmy, wynurzyć się z wody, że raz wziąć oddech i pływać w dalszym ciągu pod wodą. I to był taki doping dla zawodnika. Pływając pod wodą jest szybciej, opór wody jest, go nosi i może lepsze wyniki osiągnąć. To było w latach 52, 53. Później 54, w roku 54 wydaje się, te przepisy zostały szybko zlikwidowane. Bo zauważyli jednak, że w ten sposób pływać nie można. I zezwolili tylko, żeby po starcie zrobić jeden ruch pod wodą i od razu w ten sposób. I wyniki od razu były o wiele gorsze. Natomiast stopniowo, stopniowo te wyniki się poprawiały i obecnie mamy bardzo doskonałe wyniki. Teraz pływamy tym nowym przepisami już minutę na 100 metrów. A on pobił rekord wówczas w 50 chyba trzecim roku. W 53 roku pobił i zrobił minutę, bodajże minutę 8, prawda? Wówczas ten czas to był rewelacyjny. Nawet Japończycy pływali gorzej. Japończycy nawet pływali, którzy byli bardzo dobrzy. Ale zauważyli, Międzynarodowa Federacja podjęła tą decyzję, rok później zlikwidowali to pływanie i tylko start, ruch pod wodą, wynurzenie, oddech i w ten sposób. I koniec. I na tym cały mistrz polegał.
Bardzo, bardzo trudno jest dokonać kompleksowej oceny tak skomplikowanej dość postaci, jaką był Marek Petrusewicz. I w zasadzie w momencie, kiedy zbierałem materiał, przede wszystkim miałem na uwadze to, że był to jeden z najlepszych polskich sportowców, że był to pływak, który osiągnął najwyższy poziom, jaki można sobie wyobrazić, bo został rekordzistą świata.
Natomiast kiedy głębiej wnikałem w meandry jego życia, okazało się, że nie jest to postać tak łatwa do oceny. I w tej swojej pracy również nie staram się dać jednoznacznej opinii, tym bardziej, że jest mi osobiście trudno oceniać człowieka, którego osobiście nie znałem, choć czasem można uważać, że to ułatwia sprawę, bo ma się pewien dystans do osoby. I gdybym miał globalnie oceniać Marka Petrusewicza w kilku słowach, to wydaje mi się, że jest to postać pozytywna w takim samym sensie jak na przykład Andrzej Kmicic z Potopu Sienkiewiczowskiego. I nawet takie porównanie nad grobem Marka użyła jego pierwsza żona. Że był to człowiek trochę z natury taki romantyczny, trochę nieuporządkowany, który bardzo trudno dostosowywał się do warunków normalnego, takiego powszedniego życia, w którym trzeba by codziennie rano wstawać, iść do pracy i utrzymywać rodzinę na przykład, albo codziennie rano iść do szkoły i się uczyć. Natomiast sport dawał mu możliwość realizacji, tak samo jak możliwość realizacji dawał mu okres Solidarności, gdzie również miał możliwość wykorzystania tego swojego temperamentu, prawda, i charakteru walecznego.
On był nawet tutaj i w prezydium był i w Solidarności tutaj i w naszym regionie. On pracował wtedy w Federacji Sportu i no tam założył właściwie Solidarność.
Był to typ człowieka, któremu gwiazdorstwo po prostu zaszkodziło. Z młodego człowieka zrobiono gwiazdę, na ówczesne czasy naprawdę gwiazdę znaną we Wrocławiu, to można się przekonać do dziś jeszcze, bo i we Wrocławiu starzy wrocławianie i nawet ludzie niezwiązani z Wrocławiem pamiętają doskonale jego postać właśnie ze strony tej sportowej. A więc bezwzględnie była to dużego formatu postać sportowa. Za Markiem Petrusewiczem chyba ciągnęły się jak za wieloma młodymi ludźmi różnego rodzaju takie łobuzerskie wybryki. Przy czym nie sądzę, żeby aż można było o nich mówić w kategoriach tak poważnych, jak zdarzało się to w 50., zwłaszcza 6., 7., 8 roku, gdzie Markowi przypisywano znacznie więcej niż faktycznie on tam zrobił. Po prostu on, będąc na świeczniku, prędzej podpadał niż inni, którzy robili w zasadzie to samo.
Każdy, wydaje mi się, młody mężczyzna, który ma taki dynamiczny temperament, wie, co mam w sumie na myśli. To jest kwestia jakichś drobnych konfliktów z otoczeniem, z przełożonymi, z nauczycielami, z rodzicami. Przy czym człowiek powoli wyrasta z tych konfliktów i się okazuje, że tą młodość taką bardzo kontrowersyjną, bardzo złożoną, jeśli chodzi o wiek dorastania, dojrzewania, no po prostu trzeba przeżyć.
Pływanie, mój Boże, wówczas pływaliśmy, przypomnijmy, 3-4 kilometry dziennie i nic więcej, trochę tam obecnie pływają po 12 kilometrów dziennie. Taka różnica jest. Oczywiście wyniki są o wiele lepsze niż wówczas, ale wówczas to były lata 52, 53.
Marek Petrusewicz przez 9 lat uprawiał pływanie na wysokim poziomie. Na poziomie polskim, na poziomie europejskim i na poziomie światowym. Osiągnął sukcesy najwyższe, jak powiedziałem. Po 9 latach uprawiania sportu, mając 24 lata, to powoli po prostu w naturalny sposób zbliża się koniec kariery. Koniec kariery u Marka Petrusewicza następował także z tego powodu, że zmieniły się przepisy przez te 4 lata, kiedy był w czołówce światowej nawet, bardzo korzystne dla jego sposobu pływania. W 1952 roku oddzielono styl klasyczny, tak zwaną żabkę, od stylu motylkowego. Oddzielono te dwie techniki pływania, co spowodowało, że ci zawodnicy w tych krajach, gdzie w dalszym ciągu pływano żabką, nagle stali na bardzo korzystnej pozycji. To były głównie kraje bloku tego naszego sowieckiego, czyli Związek Radziecki, Polska, Czechosłowacja, NRD. To była Japonia. Tam po prostu żabka cały czas funkcjonowała i w związku z tym ci zawodnicy od razu mieli czołowe lokaty w rankingach światowych. W 1956 roku z kolei, po olimpiadzie w Melbourne, zabroniono pływać pod wodą. I to z kolei znów zahamowało możliwości odpowiadające najbardziej Markowi Petrusewiczowi. A więc z jednej strony naturalny koniec kariery, z drugiej strony zmiana przepisów i w związku z tym Marek Petrusewicz nagle stał się jednym z najlepszych zawodników w Polsce, ale już nie najlepszy. W Europie i w świecie już się przestawał liczyć.